Próbujemy, najpierw ogarniamy włoski. Trochę nie widzę, jak wyglądam. Olać to. Ja już jestem w swoim zaciszu domowym, pod pierzynką. Jest mi tutaj dobrze i przyjemnie. Ale zanim tu trafiłam z powrotem, to w ten weekend wydarzyło się coś bardzo fajnego. Dla mnie życiowo mega super, bo ja w ogóle tak nie mówię na co dzień. Dla mnie było to takie trochę spełnienie marzeń, coś, o czym myślałam, że kiedyś w przyszłości chciałabym zrobić, ale totalnie nie przywiązywałam do tego takiej wagi, żeby to już realizować. A o czym mówię? No właśnie o tej wyprawie w góry jesienią. Taką wczesną jesienią, no bo w zasadzie jeszcze jest wrzesień. Mieliśmy jechać już w zeszły weekend, ale tam z tą pogodą wyszło trochę słabo, bo były mocne ulewy, zaczynała się też ta powódź, więc no nie wiadomo było, czy jest na tyle bezpiecznie, żeby jeszcze tutaj takie wygibasy robić. No i co? Pojechaliśmy w Tatry. Dojechaliśmy do Zakopanego wieczorem. Przeszliśmy się chwilę po Krupówkach. Bardzo dużo ludzi. Bardzo dużo ludzi. Także no fajnie, ale jako taka baza wypadowa na chwilę, spoko, ale do tego, żeby właśnie sobie gdzieś tam latać po tych górach, bo tych szlaków tam jest od groma i kokardkę. Byliśmy na tych Krupówkach, przeszliśmy sobie je w jedną stronę i w drugą, no i trochę zmarzliśmy. Prawda jest taka, że nie wzięliśmy kurtek. Było jakieś, nie wiem, z 10 stopni, a my po prostu w sweterkach, no ale się przeszliśmy i postanowiliśmy zjeść po prostu jakąś ciepłą zupę. Trafiło tak, że znaleźliśmy miejsce w lokalu takim fajnym, góralskim, grali sobie muzyczkę na żywo, a my się uraczyliśmy żurkiem. Bardzo taką solidną porcją z ziemniakiem w środku, jakimś takim parzonym i z jajkiem, kawałek kiełbaski. Wstaliśmy o drugiej chyba 30. Teraz Wam pokażę, jak mniej więcej to nasze wstawanie wyglądało.
O, jest godzina 2:38. My już sobie wstaliśmy i się szykujemy do wyjścia. To jest prowiant, który ze sobą zabieramy. Mniej więcej, bo troszkę jeszcze mamy w samochodzie. Ale zobaczymy, czy to nam starczy. Są wafle ryżowe, takie musli.
Tu jest cała masa takich żeli energetycznych o różnych smakach. Orzeszki, batony. I tu jest jeszcze zapakowane takie mięsko. O, może tu bardziej widać. Takie mięsko suszone, wołowina. Mamy też takie specjalne rękawiczki, jakby było zimno, bo wygląda na to, że naprawdę będzie zimno. Niestety.
No. Taki jest bagaż Artura kontra mój plecaczek. Taki malutki. Artur jest na pewno dużo lepiej przygotowany. I to na niego będzie można liczyć podczas wszystkich niedoli i problemów podróżnych. I to jeszcze mamy witaminki. Ja wzięłam samą to, ale tutaj jest jeszcze coś na kreatywność. Także zaraz tutaj sobie spróbujemy. To jest jeszcze śniadanko. I zaraz ruszamy w drogę.
Nic nie widać, ale już jesteśmy na szlaku. Jest ciemno, nami świeci księżyc, ale ładnie nam oświeca drogę. I nawet przyjemniej jest bez tej latarki niż z nią. Trochę perypetii mieliśmy z bagażem, głównie z mojej przyczyny. Niestety. Na pewno jest przed czwartą, po trzeciej. Między nami jest dużo ludzi. Przed nami, za nami. Także sami nie jesteśmy. Zobaczymy, jak będzie później. Już jakiś czas jesteśmy na szlaku. Nadal jest ciemno, ale przyjemnie. Boże, jak to brzmi. W każdym razie minęliśmy już pierwsze wodogrzmoty. Mostek z wodospadem. Bardzo fajnie, przyjemnie się idzie. Musieliśmy się już rozebrać, bo byliśmy jednak za ciepło ubrani, chociaż mieliśmy obawy, że jesteśmy za cienko, bo jest około 4 stopni na plusie tylko. Także idziemy dalej. Nic za bardzo nie widać. Może trochę księżyc będzie widać? Taką... O, widać księżyc. Chyba za wcześnie się wyłania. Górka przed nami. Fajnie to wygląda, nie?
O, wyglądam jak dziad. Już weszliśmy na pierwszy etap naszej podróży. Ładuję się trochę węglowodanami. I nie bez przygód, bo po drodze strasznie głośno zaryczał niedźwiedź. Mega się wystraszyłam, bo był gdzieś blisko. Gdzieś tam z tyłu głowy mam cały czas, że on tu jest. W każdym razie ludzi jest sporo. Nie wiem, która jest godzina, nie mam pojęcia. Ale jestem tu. Jestem nad morskim okiem. Także jest super. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. I za chwilę ruszamy dalej. Zobaczymy, jak będzie. Ja tam mam tylko takie przemyślenie, że na zdjęciach tutaj ta woda jest bardziej taka lazurowa. Te kolory są bardziej podbite. Ale może to jest ze względu na to, że jeszcze nie ma słońca i być może to słońce się odbija od tego i wtedy jest bardziej kolorowo. Ale widoczek jest fajny. Jakiegoś takiego dziwnego gościa. Jesteśmy dalej na szlaku. Wyciąganie kamerki tutaj nie jest łatwą operacją. Bym nawet powiedziała, że lekko ryzykowną. <laughs> No ale trudno. Ziemia momentami jest zamarznięta, co oznacza, że może być co, w okolicy 0 stopni, tak myślę. Może nawet momentami lekko na minusie. Taka szać się robi. Hop. O, i już mamy z górki. Kolejny raz. Ale idziemy. Tutaj po tej stronie jest oczko wodne. <laughs> Patrz, jaka tu łapa odciśnięta w skale. No, spróbujemy się z tym zmierzyć. Zobaczymy, na ile nam pozwolą nasze możliwości. Ale co, jesteśmy chyba optymistycznie nastawieni, co, Artur? Także witamy wschód słońca nad Morskim Okiem. O, oczywiście nic nie widać. O, patrz, widać tam ten już słońce na szczycie. Także kto rano wstał, już wita dzień i wschód słońca na szczycie. Kto rano wstał, <laughs> kto się nie położył spać albo kto sobie startował stąd. Nie wiem, jak wyjdę zaraz z tych drzew, to spróbuję to pokazać. Jakiś szał. Jesteśmy już u podnóża góry i ogólnie chciałam powiedzieć, że spełnia się jedno z moich marzeń dzięki Arturowi, bo bardzo chciałam tu przyjechać i zobaczyć to morskie oko i w końcu tu jestem i mega, mega się cieszę, naprawdę. Jest super. Pogoda dopisała. Jeszcze tutaj nawet widać kawałek księżyca. Także jest fajnie. Zrobiliśmy sobie krótką przerwę, żeby plecak mógł trochę odpocząć. Znaczy plecy bardziej od plecaka. A jeszcze się troszeczkę tym nacieszymy. Co jeszcze z takich moich spostrzeżeń? To fajnie, że ten szlak sobie prowadzi tak całą tą drogą wokół jeziorka. No bo można nacieszyć oko, a nie, że na przykład skręca gdzieś tam od razu między drzewa i się oddalasz od tego. Tylko całą drogę możesz sobie przejść, popatrzeć, pocieszyć się tym i o to chodzi. Jest zimno, ale tak rzeźko, przyjemnie, lekko. Idealna pora. I jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, że nigdy w życiu nie byłam jesienią w górach. I też było to moje marzenie. I się spełniło. Znaczy samo się nie spełniło, ale jestem. Jestem dzisiaj tutaj. Mega się, to dużo mega powtarzam. I bardzo się cieszę z tego powodu. Mam tutaj też taką towarzyszkę, bo nie jestem sama. Ale tutaj w rzeczce sobie jest pani kaczuszka. Zajęta swoimi sprawami. Widziałam też rybki. Ze dwie. Tutaj ten staw jest zarybiony. Trochę to dziwne, ale tak jest. I też jest fajnie. Ludzi jest bardzo dużo. W ogóle tak o pokażę, że cały czas ktoś przechodzi.
Ale zobacz, tam też idą ludzie z tamtej strony.
Z prawej też.
Tutaj mamy ludzi. My idziemy z tej strony i właśnie rozkminiamy, jak idzie dalej szlak. Znaczy Artur wie, ale ja rozkminiam. Idę sobie tędy i potem tutaj jest przez taki przyświcik, czasami jakiegoś człowieczka widać. Gdzieś tutaj. I co dalej? Bo już tutaj nie widać żadnej ludzkiej kropki. Będziemy się kierować pewnie za tłumem i dojdziemy, ale którędy? Tak, a na tego dziada będziemy się wspinać. To jest to? Tutaj to? Jak nam dobrze będą wiatry sprzyjały, to może będziemy tam z góry machać tym, co są na dole.
Teraz droga mija trochę dłużej, bo się zmieniło podejście. Ale jesteśmy dzielni i dajemy radę. Hop, robisz tak od dołu. O, takie skałki. Trzeba było skrócić trochę kijki na coś takiego. I to trochę ułatwia. Chociaż może nie, no. Już nie jest przy zgięciu ręki, tylko tak niżej. Nie wiem, czy to jest jeszcze odpowiednia długość, bo widziałam, że ludzie mają jeszcze krótsze. Ale sobie eksperymentujemy. Zobaczymy, jak będzie najlepiej. Jeśli chodzi o wrażenia, nie wiem, gdzieś mi tu Artur zniknął. A dobra, widzę go. No to to ostatnie podejście było trochę bardziej wymagające. I dało trochę w kość. Tak przez chwilę. Zrobiliśmy sobie po drodze przerwę i w sumie to nam pomogło trochę naładować bateryjki. Dzięki temu udało nam się tu wejść. Na pewno nie będziemy o tej porze, o której planowaliśmy. I w ogóle pomyliliśmy szczyty, bo myśleliśmy, że będziemy wchodzili na tamtą górkę, którą pokazywałam. I ona jest tutaj, o, centralnie nade mną. A się okazuje, że ten szlak prowadzi za mną i idzie w zupełnie drugą stronę. Także no, z topografii tutaj byśmy nie dali rady. Ale to nie szkodzi. Nie szkodzi. Naprawdę jest fajnie. I cieszę się z tego wyjazdu. I co chwilę nas ktoś wyprzedza. Ale to nie szkodzi. <laughs> Kompletnie nic nie szkodzi. Tu chyba było więcej wody. No ale już nie ma. No i dobra. No i tyle. Będę robiła aktualizację za jakiś czas. Myślałam, że będę nagrywała jeszcze coś po drodze, ale w zasadzie tylko mogę robić na przerwach. Dlatego, że mam kijkę w rękach i to trochę utrudnia całą operację. Jeszcze miałam rękawiczki, ale już mogę się rozebrać bardziej, bo jest cieplutko. Jeszcze sobie tutaj
Chyba pokażę te widoczki. I to jest fajnie, bo za mną jest ten czarny staw, z drugiej strony jest morskie oko. Jeszcze tam jest taka fajna kładka. No to pokażę dla tych, którzy nie byli. Mi się wydaje, że większość ludzi już tu była, ale dla mnie to też jest pierwszy raz. Jest takie przejście kamienne. Pyk. O. I tutaj można się dostać dalej na szlak. Nawet nie macie pojęcia, jak ja się cieszę, że tu jestem. Mega fajnie. Da, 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 da. Idę do Artura zobaczyć, jak mu idzie. Bo tam siedzi trochę samotnie. Fajne przejście. Tędy na pewno. To też jest jakieś coś. Siu. Ale się wbijamy. Już jesteśmy prawie na końcu. Jeszcze co to ta śnieżna buła? Jak to się nazywało?
Co?
Ta buła. Śnieżna buła?
Śnieżna
Śnieżna bula? Tam jeszcze jest przed nami.
Bula pod rysami.
Buła pod rysami. <laughs> Dobra, tutaj. Już tutaj to podejście jest trochę trudniejsze. Bardziej strome, większe kamienie są. I kijki przestają mieć rację bytu, dlatego je pochowaliśmy do bagażów. Ja, kolejny etap za nami. Taka czerwona.
Nie, ale ci co do góry biorą piwo, nie? To już szanuję. Ja piję piwo u góry, to mogę zostać. <laughs>
No nie, chciałbyś tu zostać raczej.
Nie jest
A jakbyś sobie pomyślał o takiej pierzynce ciepłej,
O, jest. Tylko wyzwanie.
przyjemnym prysznicu. No tak.
Jeszcze kawałek. Śnieg da.
Ale się udało.
No.
Ale jaja. Taki widoczek. Jesteśmy.
Pusto, nie? Przecież wiadomo, że ludzie nie wychodzą o 8 tutaj, nie?
Aha. Ale tu są ci, którzy co w nocy schodzą.
Nie weszliśmy na sam szczyt, niestety, ale daliśmy radę tyle, ile zrobiliśmy. I też w sumie było spoko. Weszliśmy bardzo wysoko, bo już za te łańcuchy kawałek i widok był nieziemski. Także tyle, ile daliśmy radę, trochę czas nas pokonał i z tego względu idziemy na dół. Teraz jest w takim miejscu jesteśmy. Schodzi się troszeczkę trudniej niż się wchodziło. Teoretycznie jest inaczej i trochę już mi nogi falują, szczerze mówiąc. I mam <laughs> taką nadzieję, że już niedługo dojdziemy do tego miejsca, gdzie jest bardziej płasko.
Miałam nadzieję, że nagram trochę więcej, ale trochę logistycznie źle to obmyśliłam z kamerką i tak dalej, bo spodnie moje były bez paska i mi trochę zjeżdżały z tyłka, a jak miałam jeszcze w kieszeni kamerkę, to jeszcze bardziej mi chciały zjechać, to raz, a dwa, że używaliśmy kijków często i znowu trzeba było robić przerwę małą, albo ryzykować tym, że gdzieś tam stracisz równowagę. Więc nie było to takie łatwe, ale coś tam udało mi się zrobić. No i co? I teraz chyba wypada mi się pożegnać. A jeżeli udało Wam się dotrzeć aż tutaj, to znaczy, że jesteście najbardziej wytrwałymi ziomkami na świecie, bo to była misja i wyzwanie prawie jak rysy, nad którymi się gdzieś tam jeszcze trzeba będzie pochylić. No dobra, nie przedłużam. Cześć i czołem, kluski z rosołem. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!